Spotkanie rozpoczynamy od programu Biuro nexo. Jest to program stworzony z myślą o biurach rachunkowych, doradcach podatkowych, którzy używają w codziennej pracy systemów z linii InsERT nexo. Aby zaprezentować Państwu możliwości praktyczne tego systemu, przedstawię przykład jednego biura, ale pracę podzielimy na poszczególne etapy. W naszym przykładzie skorzystamy z podmiotu, do którego dodaliśmy pięć firm. Jak widać, są to spółki z o o oraz jednoosobowe działalności gospodarcze. Załóżmy, że w programach księgowych zostały wprowadzone wszystkie dokumenty i nadszedł czas na sporządzenie miesięcznego rozliczenia klientów. Bez biura nexo należałoby uruchomić każdy z podmiotów osobno i wykonać kilka identycznych operacji. Jak zatem zrobić to prościej i szybciej? Otóż w bardzo prosty sposób. Z górnego menu programu wskazuję funkcję operacje zbiorcze. Następnie wskazuję pożądaną operację z listy. W naszym przypadku jest to e-sprawozdawczość J P K. Następnie przechodzę dalej. W kolejnym oknie wskazuję miesiąc, za który chcę rozliczyć, za który chcę rozliczyć deklarację. Jest to oczywiście marzec bieżącego roku. Teraz wskazuję akcje, których oczekuję od programu. Zaznaczam generowanie. Chcę, aby pliki zostały wygenerowane zarówno na podstawie ewidencji V A T, jak i na podstawie zaimportowanych plików wewnętrznych J P K, które wczytałem z zewnętrznego systemu. Istotną akcją jest również weryfikacja statusu V A T podmiotów, gdyż przed wysyłką chciałbym się upewnić, że są one aktywne. Na tym etapie nie wykonuję jeszcze wysyłki, choć mam taką możliwość. Chcę najpierw wygenerować i sprawdzić pliki J P K, a dopiero w osobnej operacji dokonać ich zbiorczej wysyłki. Przechodzę dalej. Na kolejnym oknie wskazuję klientów, których chciałbym, dla których chciałbym wykonać operację. Zaznaczam wszystkich, potwierdzam wybierz, dostaję informację zwrotną, że wybrany klient został już dodany, gdyż pierwszy Amtrade był już wcześniej wybrany. Przechodzę dalej i na podsumowaniu sprawdzam wszelkie informacje dotyczące generowania operacji zbiorczej. Jeżeli wszystko się zgadza, potwierdzam przyciskiem Wykonaj. System rozpoczyna operację generowania plików J P K. Sygnalizację postępu możemy obserwować na górnym pasku programu. Po kliknięciu na ikonę otrzymamy szczegóły wykonywanych operacji. Jak widzimy, jest w tym momencie postęp e-sprawozdawczości J P K.
Po zakończeniu operacji system wyświetli informację o jej powodzeniu, jednocześnie zmieni się również jego ikona sygnalizująca stan operacji. Gdyby wystąpił tutaj błąd związany z generowaniem pliku, otrzymalibyśmy możliwość sprawdzenia szczegółów oraz informację, jakie dane należy poprawić w konkretnym podmiocie, aby plik został wygenerowany poprawnie. Mamy osiemdziesiąt procent. I ostatnia firma, czyli się generuje. I operacja została zakończona pomyślnie. Proszę zwrócić uwagę, ikona zmieniła swój wygląd. Teraz możemy sprawdzić poprawność kwot, które wyliczył program i sprawdzić, czy aby na pewno wszystkie zapisy, które zostały wprowadzone do systemu księgowego, zostały wprowadzone tam poprawnie. Załóżmy, że wszystko zostało wprowadzone poprawnie i nie musimy poprawiać żadnych wpisów w ewidencji V A T. Przystępujemy teraz do wysyłki plików do Ministerstwa Finansów. Ponownie wybieramy operacje zbiorcze. Po raz kolejny e-sprawozdawczość J P K. Przechodzimy dalej. Ponownie upewniamy się, że miesiąc wybrany to marzec bieżącego roku. Zaznaczamy funkcję wysyłka. Możemy również zaznaczyć, aby program zweryfikował, czy część ewidencyjna zgadza się z częścią deklaracyjną. W przypadku niezgodności zatrzyma to wysyłkę tego konkretnego pliku oraz możemy zweryfikować aktywność statusu podmiotów V A T i w, przypad- w tym przypadku również zatrzyma to wysyłkę konkretnego pliku, jeśli oczywiście podmioty w ewidencji byłyby nieaktywne. No ja tych opcji oczywiście nie zaznaczam, gdyż sprawdzaliśmy to wcześniej. W naszym przypadku będziemy wysyłać taką deklarację na bramkę nieprodukcyjną, czyli nie bezpośrednio do Ministerstwa Finansów, a jedynie na bramkę testową. Następnie wskazuję certyfikat. System sprawdza dostępne w, na urządzeniu certyfikaty. Certyfikaty potwierdzam przyciskiem OK i przechodzę dalej. Ponownie wskazuję klientów, dla których chcę dokonać wysyłki. Przechodzę dalej i ponownie na podsumowaniu weryfikuję, czy wszystkie opcje są zaznaczone poprawnie według tego, co chcę wykonać. Następnie wybieram przycisk Wykonaj. I operacja ponownie zostaje zakolejkowana.
Wszystkie takie operacje, jeszcze tylko sekundkę, wprowadźmy PIN do podpisu kwalifikowanego, potwierdzamy OK. Wszystkie takie operacje, które są tutaj kolejkowane, możemy sprawdzać śmiało w administracja, operacje zbiorcze. W podglądzie operacji będziemy widzieć stan operacji, które w tym momencie trwają, a w historii wszystkie historyczne operacje. Również z tego poziomu można je usuwać, lecz to jest takie miejsce bardziej historyczne, aby sprawdzić, co kto kiedy robił, w jakim czasie, o której godzinie co było wysyłane. I nam wysyła się oczywiście, wysyłają się pliki na bramkę testową. Ostatnią operację, którą za chwileczkę przeprowadzimy, jest, jest to operacja nie mniej istotna niż poprzednie. Zazwyczaj tej operacji nie wykonuje się w jednym kroku razem z wysyłką, ze względu na to, że odpowiedź z bramki ministerialnej możemy oczekiwać jej nawet kilka godzin. Mowa oczywiście o pobraniu U P O, czyli Urzędowego Poświadczenia Odbioru. Operacja tutaj wysyłki została zakończona sukcesem, czyli przechodzimy do pobierania U P O. Ponownie, chociaż tym razem zróbmy tak. Zaznaczamy wszystkie podmioty, wybieramy funkcję operacje zbiorcze, wskazujemy e-sprawozdawczość J P K, następnie przechodzimy dalej. Ponownie upewniamy się, że miesiąc to marzec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Następnie zaznaczamy odbiór U P O oraz w parametrach wskazujemy bramka testowa. Przechodzimy dalej. Wszyscy klienci zostali wybrani, gdyż zostali zaznaczeni wcześniej na liście. Klikamy dalej, a następnie wybieramy wykonaj. Program teraz rozpocznie pobieranie poświadczenia odbioru. Jeżeli operacja przebiegnie pomyślnie, to oczywiście zasygnalizuje to. W międzyczasie my już przejdźmy do kolejnych operacji na systemie. Drugą bardzo przydatną funkcją jest wystawianie comiesięcznych dokumentów za usługi dla klientów. O ile jeśli mamy kilku klientów, zazwyczaj nie jest to problematyczne, tak czas, który na to poświęcamy, rośnie wykładniczo wraz z przyrostem liczby klientów. Program Biuro nexo jest wyposażony w zaawansowany system cenników. Za jego pomocą można w prosty sposób zdefiniować progi cenowe uzależnione od liczby dokumentów czy wycenić poszczególne operacje. W tym celu przechodzimy do Biuro, cenniki usług. Uruchamiam cennik główny.
W pierwszej kolejności proszę zwrócić uwagę na ceny, które znajdują się w prawym górnym rogu cennika. Według umowy z klientem cena za obsługę księgową to pięćdziesiąt pięć złotych plus osobna cena za każdy dokument w zależności od jego rodzaju. Cena wskazywana w prawym górnym rogu to właśnie stała kwota, która zawsze doliczana jest do dokumentu. W progach cenowych zdefiniowałem następujące elementy. Zapis w K P I R od jednego do stu dokumentów to złotych pięćdziesiąt netto za element, od stu jeden do dwustu elementów to złoty dwadzieścia pięć netto za element, a powyżej dwustu to złotówka za każdy dokument. Dodatkowo sposób wyceny ustawiam tak, aby każdy przedział traktowany był osobno. Czyli jeśli klient dostarczy czterysta dokumentów, opłaci najpierw sto dokumentów po złotych pięćdziesiąt, następnie sto po złoty dwadzieścia pięć, a dopiero pozostałe dwieście po złotówce. Oczywiście mogę również zastosować wycenę z najwyższego przedziału, czyli jeśli klient dostarczy ponownie czterysta dokumentów, to każdy z nich zostanie policzony po złotówce, gdyż przekroczył on najwyższy próg. Oczywiście te ustawienia zależą tylko i wyłącznie od polityki cenowej biura rachunkowego. Dodatkowo każdą deklarację wyceniłem, która oczywiście jest miesięczna, wyceniłem na pięćdziesiąt złotych netto. Dla wielu operacji zdefiniowałem również inne progi cenowe. Hmm. E, oczywiście nie, nie w każdym miesiącu będę wykonywał wszystkie z podanych operacji, a więc zostaną one doliczone do faktury tylko wtedy, kiedy zostaną dodane do systemu księgowego. Nie będzie więc problemu, gdy dodam do cennika listę płac, a mój klient nie posiada w ogóle pracowników. Ten element nie zostanie mu po prostu naliczony, gdyż jego ilość będzie wynosić zero. Przejdźmy teraz do klientów biura, a w zasadzie do ustawień ich dotyczących. Zamykam cennik, klienci biura. I pierwszy klient, który jest na liście. Na zakładce biuro każdemu z klientów możemy przypisać inny cennik, który będzie dla niego obowiązywał. Z tego poziomu można również oznaczyć, iż klient podlega indywidualnej stawce, stałej stawce za obsługę i wprowadzić stałą miesięczną kwotę. Jeżeli nie będzie posiadał on przypisanego żadnego innego cennika, to program naliczy tylko i wyłącznie tę kwotę, bez tworzenia specja- cennika specjalnie pod tego klienta. Czyli jeśli usuniemy z tego pola cennik, to tylko kwoty wprowadzone tutaj będą obowiązywały tego klienta.
Dodatkowo dla stałych klientów możemy przypisać rabaty. Dzięki temu, jeśli stosujemy cennik, to wszystkie wartości, jakie w nim występują, zostaną pomniejszone o dany procent. Skoro teoria działania tych cenników jest już jasna, to teraz przejdźmy do wystawienia comiesięcznych faktur. Oczywiście w tym przypadku również posłużymy się operacjami zbiorczymi dostępnymi w górnym menu programu. Operacje zbiorcze, wystawienie faktur. Do prawidłowego działania tej operacji jest wymagany program Subiekt nexo. Jeśli spełniamy warunki, wystarczy wybrać właśnie funkcję wystawienie faktur, a następnie wskazać właściwe parametry. Tak jak w przypadku pliku J P K, tak i tu. Pierwsze, co należy zrobić, to wskazać miesiąc, za który chcemy wystawić faktury. W naszym przypadku jest to oczywiście marzec bieżącego roku. Następnie musimy wykonać akcje, jakie chcemy wykonać. Wybieramy wystawianie dokumentu oraz wysyłka dokumentu za pomocą e-maila. W opcjach wystawienia możemy ustawić parametry takie jak data wystawienia, data zakończenia dostawy, osoba wystawiająca, forma płatności, czyli czy ma być pobrana z ustawień klienta w ich kartotekach, czy też ma być narzucona w tym momencie. Usuwanie pozycji zerowych, czyli jeżeli tak był przykład z tą listą płac, czyli mój klient nie posiada pracowników, a w cenniku została zdefiniowana lista płac, to czy jeżeli tam jest zero w ilości, to czy program ma to usunąć z dokumentu, czy też ma pozostawić tą pozycję pustą. Usuńmy może, żeby było bardziej przejrzyście. Na uwagę zasługuje tutaj jeszcze sposób, w jaki zostanie wystawiona faktura. Możemy zastosować jeden z dwóch. Mianowicie stałą nazwę, w naszym przykładzie jest to, to, jest to usługa księgowa, spowoduje to, że wszystkie pozycje zostaną zsumowane i będą widniały jako jedna pozycja na dokumencie, tak, pod nazwą usługa księgowa. Dostępny jest również szczegółowy wykaz pozycji, e, czyli wszystkie pozycje z cennika zostaną wyszczególnione na fakturze. Co więcej, z tego poziomu możemy również zaznaczyć procedury J P K, jeśli dokumenty im podlegają, lub grupy asortymentu J P K, jeśli asortyment się w nie kwalifikuje. W opcjach wysyłki z kolei możemy wskazać wzorzec graficzny, jaki ma zostać przesłany, adres e-mail, na który ma zostać wysłany, ma zostać wysłana wiadomość, czyli czy będzie to klienta biura, czy nabywcy ustawionego w firmie, z jakiego konta pocztowego naszego biura rachunkowego ma zostać wysłana ta wiadomość, jaki szablon wiadomości ma zostać wybrany oraz czy załączyć plik, jeżeli tak, to w jakim formacie.
Dodatkowo oczywiście, czy wiadomość ma zostać wysłana natychmiast, czy trafić jednak do szkicy i oczekiwać na weryfikację. Przechodzę dalej. Wszyscy klienci są wybrani. Dalej. Podsumowanie, a następnie wybieram wykonaj. Operacja zostaje zakolejkowana, zostanie ona podzielona na dwie osobne operacje, czyli najpierw generowanie, a dopiero później wysyłkę, wysyłkę dokumentów. Podsumowując, Biuro nexo to narzędzie, które przyspiesza pracę w biurach rachunkowych. Dzięki niemu wszystkie operacje, które wykonujemy co miesiąc, stają się o wiele prostsze, szybsze i łatwiejsze. Jego zalety z pewnością dostrzegą osoby, które prowadzą średnie i duże biura rachunkowe, gdzie zaoszczędzony czas będzie bardzo łatwo zauważalny.